Mam poglądy prawicowe i konserwatywne, dlatego nie popieram rządu Donalda Tuska. Z kolei w tym filmie, który za chwilę zobaczycie, Adrian Zandberg tłumaczy, dlaczego ten rząd jest nie do przyjęcia dla ludzi również z lewicowymi poglądami, co oznacza, że rząd Tuska jest dla ludzi bez poglądów. Jeżeli wy również, tak jak ja, nie popieracie rządu Tuska, pamiętajcie o łapce w górę. A teraz spójrzcie na nagranie Adriana Zandberga z Razem. Mimo że mamy odmienne zupełnie poglądy, muszę przyznać, że ten wywód jest naprawdę mądry.
No jeżeli ktoś deklaruje, że będzie trwać w rządzie, cokolwiek się nie wydarzy, i że nie jest gotów poświęcić stołków, apanaży i synekur dla żadnej sprawy, no to ma żadną pozycję negocjacyjną. No i to jest ta historia. I potem kończy się tak, że większość rządząca wywala prawo pracy z ustawy o sygnalistach. To się kończy tak, że inspektorzy pracy przychodzą do Sejmu i mówią, że chcieliby móc normalnie, jak w całym cywilizowanym świecie, wchodzić na, na kontrolę w oparciu o legitymację, tak żeby uciąć te patologiczne zjawiska łamania podstawowych praw pracowniczych, które mają miejsce w wielu nieuczciwych firmach, a większość rządowa e, ustami przedstawicieli niestety e, Ministerstwa Pracy informuje, że jest przeciw i że nie da inspektorom tego prawa. To jest rząd, który ciągle utrzymuje karanie zachorowaniem. To jest wreszcie rząd, który administruje dużymi zwolnieniami w cargo, na poczcie, w którym społeczne projekty takie jak te dotyczące emerytury stażowej praktycznie są zamrożone. Ja mógłbym tę listę ciągnąć długo, ale no podstawowy problem polega na tym, że to jest rząd, który przenosi koszty utrzymania państwa na pracowników najemnych po to, żeby rozdawać prezenty tym, którzy są bogaci. No i trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie, czy miejsce prospołecznych polityków jest po stronie tego rządu, wspierając Tuska, który pod wieloma względami wrócił do starego Tuska, tak? Tego Tuska, który kiedyś zafundował Polsce umowy śmieciowe, a milionom młodych Polaków przymusową emigrację na zmywak do Londynu. Czy w opozycji do niego? Ja uważam, że to jest rząd rozczarowujący, po prostu. Jeżeli chodzi o kwestie społeczno-ekonomiczne, to nie jest rząd, który prowadzi politykę prospołeczną. I oczywiście, wie pan, w, w każdym systemie można znaleźć dwie, trzy, cztery drobne, małe rzeczy, które, które się poprawi. W P R L-u też byli tacy ludzie, którzy szli do P Z P R e, po to, żeby w, zrobić jakąś małą, dobrą rzecz u siebie lokalnie. Tylko jest też większy obrazek.